W kolejnym zadaniu z trzech związków musimy wybrać ten, którego cząsteczki są chiralne, czyli taki, który może występować w postaci pary enancjomerów. I żeby to było możliwe, musi być spełniony warunek, że musi być co najmniej jeden asymetryczny atom węgla w tej cząsteczce, czyli taki, który ma cztery różne podstawniki, no i nie może być płaszczyzn symetrii. Więc szukamy atomów węgla, które mają cztery różne podstawniki. I taki atom węgla znajdujemy w cząsteczce A. Jest on połączony z grupą metylową, atomem wodoru, grupą O H i grupą etylową, a więc mamy tutaj asymetryczny atom węgla, więc już możemy wybrać, że związek A będzie związkiem chiralnym. W związku B wygląda też obiecująco ten środkowy atom węgla, ale nie jest on asymetryczny, ponieważ mamy tutaj dwie takie same grupy metylowe, więc nie ma czterech różnych podstawników. Wybraliśmy związek A i teraz uzasadnienie możemy ułożyć z tego, co już było wcześniej powiedziane. Moja propozycja jest bardzo prosta. Jest on chiralny, ponieważ zawiera w cząsteczce jeden asymetryczny atom węgla, czyli taki z czterema różnymi podstawnikami. I taka odpowiedź jest wystarczająca. Do zobaczenia w następnym zadaniu. Zachęcam też do rozejrzenia się po moim kanale.